Siemanko, przygotujcie się ze mną do szkoły. Jakie mam jutro lekcje? Religia, angielski, edukacja, edukacja. A w której mamy sali? Religia w pierwszej sali, angielski w trzeciej sali i same edukacje w dwójce, o której ja mam na 9:50, a o której kończę o 14:30. Więc fajnie ja mam, więc tak. Na religię nic nie potrzebuję. Nic. No na angielski potrzebuję tak. Zeszyt do angielskiego. It's my birthday. Tada! My birthday, tada! Możecie sobie zatrzymać, przeczytać. A, wytnij, proszę wytnij to. A tutaj mam słówka. Hello, hello, hello i hello. Hello, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trudniejsze, part 4. 15 i... No tak jest mój zeszycik od tego. Od angielskiego. Patrz, ma jaką naklejkę. Dobra. Dajemy do pierwszej kieszeni. Do pierwszej kieszeni. Na angielski jeszcze potrzebuję książkę do angielskiego. Książkę do angielskiego. Tak. I jeszcze potrzebuję taki obrazeczek, ale dam do teczki, żeby mieć pod ręką. Do teczki dam. Stio. Oh my god, dzisiaj mieliśmy męczący WF. Wiecie, co mieliśmy dzisiaj? No. Mycie zębów w szkole takim lekarstwem, ale dla mnie był dobry, ale dla innych obrzydliwy. A dla mnie był dobry. Nie wiem. Nie wiem dlaczego. Ale dla mnie był taki, no dobry. Ale jak wypluwałam, to był niedobry. Następne potrzebuję tak. Druga książka na angielski, bo mamy dwie.
Tak, mamy dwie. Mogę jutro iść do sklepiku szkolnego. Jeszcze na angielski na pewno na angielski potrzebuję takie na przykład kredki. I jeszcze może piórnik. Ale mi... Dobra, muszę to dać mamie. Poczekajcie chwilę. Mami! Dobra, przyszłam. Oj. Eksportowy kura. Przyszłam. Następny to piórnik, tak, taki o. Taki o piórnik z fryzurą. Taki. Mogę sobie robić fryzurkę.
Dobra, daję to. Nie bawimy się. Oj, moja torebeczka spadła. No, czy tego. Widzieliście to, jak mi spadła? O! Ja mam A, B, C, D. Dobra. Więc tak. Następne. Więc tak. Następne to jest edukacja. Zeszyt pusty. Mogę udowodnić, że to jest pusty. Impra, poczekaj, impra. Impra, in, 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 in. Nie wiem dlaczego impra, ale jest impra. Jealous and giving it his to me. Ała. A właśnie chciałam na tamtym filmiku powiedzieć, nie, siema, nie biegnijcie do Zuzu, tylko nie idźcie do Zuzu, tylko biegnijcie do Zuzu. Tam wyczysnęłam te ciuchy. Ej, to bardzo wcześnie. Nie no, późno bardzo. Jezus, ile ten film trwa minut? Oh ja, okej. Jak ja mam a ja mam nóżkę. Wiem. Przybieżeli do Betlejem. Przybieżeli do Betlejem. Mieści się tu? Co do mnie dzwoni? Steel? Nie odbieram. Bum, czacz. Ha. Sobie w sklepiku kupię Lizus się. Eksportowy tura. Przeszedł książka do polskiego. Polski. Matematyka. Matematyka.
Tak, matematyka. Potrzebujemy matematykę, bo edukacja to mamy wszystko normalnie. Nie mamy zapisane na przykład religia, <laughs> nie. Polski, tylko mam napisane EW. EW. To jest, znaczy, że mama mi da taki podpis EW, że to znaczy edukacja. A z K to jest lekcje komputerowe. Przepraszam. A nie. I w ogóle pojutrze jedziemy na wycieczkę. Minie jutro i wtedy powiem, o, jutro jedziemy na wycieczkę i pojutrze jedziemy na wycieczkę. To ekspertowy kura. Pamiętnik nie potrzebuję. O, jeszcze matematyka, zeszyt. Nie, nie książka, zeszyt. Bo mamy matematykę i matematykę. I mam tabliczkę mnożenia. I mój brat w moim wieku umiał już tabliczkę mnożenia. A ile mam lat? 7. Ja już chodzę do pierwszej klasy. Jeszcze mamy no, sześcioklasistów w mojej grupie, ale no, uczą się. Ale jeden, mój kolega, naprawdę tak grube robi literki, że da się oszykać. Więc ale z ciebie bambik czemu? Ja masz folder na to. Dobra. A, jeszcze ten. Żebym zapamiętała plan lekcji trzeba. To ekspertowy kura. Oh yeah. <gasps> Zamknęłam? Oh my god. O, zamknęłam. Otworzyłam. A, nie, zamknęłam. Plan lekcji trzeba. Żebym zapamiętała, w której mamy pierwszą lekcję. W jedynce. Na pewno nie zapamiętam, więc będę musiała zajrzeć na plan lekcji. I no, po prostu nie zapamiętam, wiem to. Mówię wam, najzwyczajniej to życie zapomnę. Bo jestem taka zapomnikala. Mówię wam, Jezus Maria. Trzeba. Jeszcze mam taki brylok, torebeczka. Z kryształkiem, z aparatkiem, z wieżą Eiffla, z piątką i z różką. Z różą. I to zostawiamy i pa, pa!